Jezus na różne sposoby oddziaływał na innych ludzi, na swoich uczniów, na tłumy, które nauczał. Jedną z jego ulubionych metod było stawianie pytań. Jezus często stawiał pytania, a przez te stawianie pytań prowokował ludzi do jakiejś refleksji, zadumy, do analizowania sytuacji. Dzisiaj widzimy Jezusa, kiedy jest z uczniami i się modli. Wraca z modlitwy i zadaje im pytanie: za kogo uważają mnie tłumy? Wyciąga od nich informacje. Dowiaduje się, czy są dość uważni, czy widzą, co się wokół nich dzieje, czy słyszą, co się wokół nich dzieje. I oni mówią, jedni uważają Cię za Eliasza, za Jana Chrzciciela, inni za któregoś z dawnych proroków. Wysłuchał tego, ale był czymś innym zainteresowany i mówi: a wy, za kogo wy mnie uważacie? I Piotr w imieniu apostołów wyraża swoją opinię za Mesjasza Bożego. Warto stawiać pytania. Czasami stawiają nam je inni, ale w jakimś celu. Jezus chciał wiedzieć, jak jest czytany, jak jest postrzegany, za kogo go uważają. Miałem wczoraj imieniny, takie nietypowe, bo Marka jest w kwietniu, ale ci, którzy mnie znają, są w jakiejś bliższej relacji, wiedzą o tym. I otrzymałem wczoraj sporo życzeń, SMS-ów, telefonów. Nie mogłem odebrać telefonu wcześniej, dzwoniła do mnie moja znajoma i napisała mi: ponieważ nie odbierasz telefonu, <clears throat> przepraszam, napiszę ci krótkie życzenia. I wyraziła w nim takie standardowe życzenia. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ma to do siebie, że dość uważnie słucham ludzi, którzy składają mi życzenia, ponieważ w tych życzeniach często jest zawarta pewna prawda o mnie albo to, jakim chcieliby mnie widzieć. Słuchajcie życzeń, które wam składają ludzie. Tam jest wiele treści, nad którymi się warto nieraz zastanowić. Więc dzwonię do niej i rozmawiam. I mówię o tym takim sztampowym słowie życzeń, może coś od siebie. Ona mówi: nie chciałbyś usłyszeć. A ja mu chciałbym. No i usłyszałem. Usłyszałem, za kogo mnie uważa.
Nie było to łatwe. Usłyszałem o zapatrzeniu w siebie, o swoim egoizmie, o skoncentrowaniu się tylko na tym, co ja robię, co dla mnie jest ważne, że nie ma tam przestrzeni dla innych ludzi, że mam problem, nie umiem być empatyczny, czyli wczuwać się, co inni przeżywają. Przypomniała mi, że zawaliłem kiedyś, obiecałem coś, a nie dotrzymałem słowa. Usłyszałem prawdę o sobie, za kogo mnie uważa. Mam też kolegę, z którym lubię spędzać czas. Jesteśmy w dość bliskiej relacji i tylko taka relacja bliska sprawia, że dowiesz się prawdy o sobie, bo żeby się do kogoś zbliżyć, trzeba się też odsłonić. I widać te dobre i te złe rzeczy, te trudne. Usłyszałem wczoraj prawdę o sobie, za kogo mnie ktoś uważa. I ta opinia jest dla mnie ważna, bo Jezusa nie interesowała za bardzo opinia, co tłumy mówią, ale bardziej to, za kogo oni go uważali. Słuchajcie nieraz swoich najbliższych, współmałżonka, współmałżonkę, kolegę, koleżankę, ale takich, którzy chcą waszego dobra, którzy wam dobrze życzą. Warto nieraz sprowokować też pewne sytuacje. Tylko my nie chcemy nieraz usłyszeć prawdy o nas, bo to jest trudna prawda. Jak jeden kolega nieraz mówi, co źle robię, to nie jest to przyjemne. Ale się potem zastanawiam i przyznaję mu w sercu rację. A wracając do metody Jezusa stawiania pytań, chciałem, żebyście może kiedyś przeczytali chociaż jedną Ewangelię i poszukali w nich, jakie pytania stawia Jezus. O co pytał tych, do których się zwracał? Te pytania nie były bezsensowne. Jezus chciał przez stawianie pytań coś osiągnąć. Warto czytać nieraz takim kluczem, nad tym się zastanawiać. I warto się zbliżyć do innych ludzi i nieraz zapytać, za kogo cię uważają? Jak cię czyta twoja żona, twój mąż? Jak cię widzą twoje dzieci? Kim dla nich jesteś? Boimy się takich pytań, bo one odsłaniają prawdę o nas samych. Jezus je stawiał, nie bał się tych pytań. Otrzymał informację zwrotną, a jest to bardzo ważne. Żyjemy zbyt szybko, żyjemy zbyt płytko, nie zastanawiamy się nad wieloma sprawami. Seneka powiedział, życie niepoddawane refleksji jest życiem bez wartości.
Zastanawiajcie się nad tym, co się wokół was dzieje i znajdź osobę, której ufasz, którą szanujesz i zapytaj ją, jak ona ciebie widzi, kim dla niej jesteś i może się zdziwisz, jaką otrzymasz odpowiedź. To może być trudne, ale jest jak lekarstwo, gorzkie, ale leczy. Jezus stawiał pytania. Dzisiaj też stawia pytanie, mnie i tobie, za kogo go uważamy, ale też chcielibyśmy słyszeć, za kogo nas inni uważają. To jest naprawdę spore źródło informacji o nas samych i jest temat do przepracowania. Amen.